Cup, a reprezentują pan Błażej Gila, który będzie wręczał puchary w towarzystwie dyrektora stada pana Przemysława Boleskiego i sędziów zawodów, sędziego głównego pana Stanisława Iskierko i pani sędzi Agnieszki Prokurat. Pierwsze miejsce Konrad Pawłowski, Gracja R. Brawa dla zawodnika. Jako jedyny pokonał finałowy parkur dużej rundy konkursu Grand Prix bez punktów karnych. Miejsce drugie Sławomir Hartman. Dosiadał klaczy Agawa. Zawodnik reprezentuje klub jeździecki Lotar Biskupiec. I trzecie miejsce reprezentant klubu jeździeckiego w Starogardzie Gdańskim. W zeszłym roku to właśnie Dawid wygrał główną nagrodę w konkursie Grand Prix, a tym razem dosiadał konia Night Carry. Dziękujemy bardzo. Prosimy luzaków o odebranie pucharów. Za chwileczkę runda honorowa. Dziękujemy Państwu bardzo za przybycie. Kończymy zawody ogólnopolskie. Tu jeszcze na parkurze trawiastym rozegramy o godzinie szesnastej konkurs metr dwadzieścia w ramach rundy regionalnej. A teraz zapraszamy na rundę honorową. Przed nami zwycięzcy finału dużej rundy konkursu Grand Prix. Konrad Pawłowski, Sławomir Hartman i Dawid Czarnecki. Brawa dla zwycięzców.
Dziękuję bardzo.